Gdy miałem prawie trzydzieści lat.
Kiedy miałam już nawet ponad dwadzieścia lat,
Obcy ludzie na ulicy czasem głaszczą mnie po głowie.
Czasem głaszczą mnie po głowie.
dostawałam od rodziny na urodziny pluszaki. Pluszaki.
Clown, który rozdawał balony dzieciom, podarował jednego również mnie. Gdy miałem prawie trzydzieści lat, clown, który rozdawał balony dzieciom, podarował jednego również mnie.
Mam trzydzieści jeden lat i poruszam się na wózku. Obcy ludzie na ulicy czasem głaszczą mnie po głowie.
Zdarzało się, że nawet kiedy już miałam ponad dwadzieścia lat, to dostawałam od rodziny na urodziny pluszaki.
Osoby z niepełnosprawnościami również wyrastają z dzieciństwa i wkraczają w dorosłość. Pamiętajmy o tym. Jesteśmy dorośli. Traktujmy się poważnie.